Mordeczki, to jest po prostu niemożliwe, w sensie totalnie mi się w głowie nie mieści to, co się stało. Elviso, jakiś kurczę głupi Elviso wyrzucił mnie z Milionowic. To przecież to jest po prostu niemożliwe, słuchajcie, Macioch i Milionowice to jest praktycznie jedność, tak? Jestem stałym po prostu członkiem ekipy milionowicowej, no i to, to, to w ogóle co to ma być? Jakiś kurde gościu Elviso będzie mnie wyrzucał, co on sobie myśli, że jestem jakiś opętany czy coś. W głowie mu się poprzewracało, w każdym razie, mordy, jak widzicie, wróciłem tutaj przed Bobowice do naszej jakby tej twierdzy na walkę właśnie z Bobo, co tam, no wiadomo, słuchajcie, każdy dokładnie zna to miejsce. I po co ja to zrobiłem? Po to, żeby zebrać itemki, które zresztą widzicie w moim ekwipunku, takie jak łuk, strzały, obsydian, koksa, to akurat mam jeszcze z Milionowic, no i zbrojka, tego typu podobne rzeczy, ponieważ dzisiaj będziemy przeprowadzać atak na Milionowice. Jest Elviso na serwerze i dzisiaj mu pokażemy, kto będzie rządził Milionowicami. Słuchajcie, moim celem jest lodowiec z dwóch powodów. Pierwszy to, że on jest najbliżej po prostu tych Bobowic. No nie, jak będziemy szli w tym kierunku, no to trafimy na lodowiec. Po drugie, on jest bardzo dobry do obrony, bo tam jest, słuchajcie, plac, e, także taki duży, no nie, można, nie wiem, sobie mury postawić czy coś takiego, taki płaski po prostu plac. Po drugie, jest tam góra, z której też można atakować, także mordy, mordy, naprawdę dzisiaj będzie hardo. Ja sobie ogarnę tylko potki. Jak widzicie, słuchajcie, mam tutaj potki, także wezmę sobie, e, wezmę sobie na siłę, wezmę sobie na regenerację, fire resistance to nie, czy jest tu jakaś, słuchajcie, niewidka? Chyba nie ma. Także wezmę sobie jeszcze jedną regenerację i możemy lecieć, także w ogóle, słuchajcie, fajnie było tutaj wrócić. Zobaczę jeszcze coś w tych skrzyniach, ale tutaj... Wow, to, to, to było dziwne, ale <laughs> okej, dużo dirta, w każdym razie mordy, lecimy, robimy atak na mm, Milionowice. Oczywiście, słuchajcie, robimy, jakby to jest dobre, bo, bo tutaj to ja jestem tą dobrą stroną konfliktu, a przynajmniej tak mi się wydaje. Elviso totalnie bezprawnie wyrzucił mnie z Milionowic, czyli no... No kurde, bele, no ja byłem prezydentem i to mimo to, że to nie było moje miasto, no nie, no to, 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 to tak samo nie jest Elvisa miasto, także to było bardzo dziwne, ale okej, jesteśmy już na lodowcu, mordy, wy oglądajcie do końca, subskrybujcie, bo tylko osoby, które subskrybują, mogą być dobrymi ludźmi, a jeżeli chcecie być dobrymi ludźmi, to zostawcie suba, a jeżeli wam to wisi i wszystko jedno, to też zostawcie suba. No bo wam wszystko jedno, także mordy, tak czy siak musicie zostawić suba, piąteczka dla każdego i yy, no i zostawcie suba, bo też są czas, czasem live'y, także, także zachęcam. Dobra, słuchajcie, wbijamy. Wbijamy, jesteśmy na lodowcu, teraz naprawdę trzeba uważać na... Na Elvisa, ej, on tam gdzieś jest, dobra, słuchajcie, może, może poczekajcie, najpierw zdejmę zbrojkę, tak, zdejmę zbrojkę, pójdę do niego pogadać, coś tam mu powiem, że generalnie wracam do miasta, że wielki powrót Maciocha, on coś tam pewnie na mnie pos-, pokrzy-, pokrzyczy, poszczeka i potem, słuchajcie, najwyżej go zaatakujemy, a mam naprawdę spoko ekwipunek, no i widzicie, słuchajcie, ten lodowiec dzisiaj będzie mój, dobra, gdzie, ej, gdzie jest ta pała?
Ej, co tu robisz?
Elviso!
Ej, co tu robisz?
Elviso, witam, stary, mordo, no.
Ej! Idziesz stąd, zabrać się, opuść to miejsce.
Jak ty się, jak ty się witasz ze swoim starym kolegą i swoje, ze swoim prezydentem?
Opuść je. Nie znamy się, Maciek, nie znamy się.
No ale właśnie powiedziałeś Macioch, czyli się znamy.
Nie, nie.
<laughs> Elviso, wariacie, stary, no przytul kolegę swojego.
Nie, stop. Idź stąd, stary, idź stąd.
Wielki powrót Maciocha do Milionowic.
Wyrzuciłem cię, więc to nawet nie masz prawa teraz przebywać.
Mordo, mordeczko, to jest powrót Maciocha.
Człowieku.
Stary no, co ty odwalasz?
Nie, nie zgadzam się, nie zgadzam się, naprawdę, nie zgadzam się z tym.
Co się, co się, co się nie zgadzasz?
Wychodzimy.
Ty się, ty się, ty się możesz nie zgadzać, że nie wiem, na przykład ktoś lubi ananas, a ty nie lubisz, to się nie zgadzasz, że on jest dobry, no nie?
Idziemy do granicy i cię teraz odprowadzę.
Ale ty się nie możesz zga- ty się nie możesz nie zgadzać z faktami.
Zestrzelę cię. Gwarantuję.
Faktem jest, że Macioch jest królem, Macioch jest koksem, Macioch jest prezydentem. Mamy jeszcze wymieniać?
Nie jesteś prezydentem, ja jestem prezydentem.
<laughs>
Ej, bez takich.
Ej, stary, bez takich, no. Ja może rozumiem, że się nie lubimy, ale przynajmniej się szanujmy.
Ej.
Szanuj Milionowice, szanuj, szanuj tę historię.
Wyjdziesz, czy mam cię zniszczyć, co?
Milionowice nie chcą takiego prezydenta jak ty, stary.
Wyjdziesz sam, czy mam cię odprowadzić, albo, albo cię zniszczyć, stary, wybieraj.
Stary, ale to na, lodowiec nawet nie jest twój, ja sobie mogę tu przebywać ile, ile chcę.
Odprowadzka zniszczenia, opuść lodowiec, wyjdź z lodowca, wyjdź w tym momencie.
Bo co, zniszczysz go?
Ciebie zniszczę.
I co, stary, mi zrobisz? I co mi zrobisz, no?
Eee, pokazać ci? Pokazać ci?
No, co mi zrobisz? O, o, i się zesrałeś.
Ej!
O, widzicie, słuchajcie, taki Elviso kozaczek.
Ta? Ja?
A prawda jest taka, że pierwszy, pierwszy jest, co się posika w gacie. <laughs> Dobra, słuchajcie, myślę, że to jest dobry czas, żeby przepuścić na niego atak. Czyli tak, ja zakładam zbrojkę, piję sobie regenerację, co by mnie Elviso nie hapsnął za bardzo. Biorę, yy, może słuchajcie, łuk. Niech on tutaj wejdzie. No chodź tu, pajacu, no.
Sam tu chodź, sam tu chodź, strzelam w ciebie cały czas, strzelam w ciebie.
Elviso! Elviso, chodź tutaj. Stary, chodź tutaj.
Patrz, tu masz zbroję!
Bum! Chodź tutaj, pajacu, no! Chodź tu, pajacu, będziemy się bić!
Nie, nie!
Chodź tu i co?
Odłóż zbroję i miecz, odłóż zbroję i miecz.
I co? O, a co, nagle uciekasz? Chodź tutaj, kozaku, no! Chodź!
Tak? Chodź, to chodź, klepa, klepa, klepa.
Chodź, no właśnie, no chodź, no właśnie, stary. Gdzie ty jesteś? Co, co, ci, co ty jakoś tak się zwiesiłeś?
Klepa.
Dobra, patrz jak... Ale jesteś bity!
Jezu, ale no, co mnie atakujesz? Opuść to miasto, przecież wygnany jesteś, człowiek, wygnałem cię stąd.
Nie, nie, stary, to ty opuszczasz to miasto, to ty opuszczasz w tym momencie to miasto.
Nieprawda, bo ty opuszczasz, ty opuszczasz.
O ty gościu. Powiem ci tak, Elviso.
Wyjdź z Milionowic.
Elviso, żebyś nie miał wątpliwości, bo, bo ty możesz się jeszcze łudzić, stary. Wypowiadam ci wojnę w tym momencie. Ja przejmuję to miasto i możesz mi je przekazać albo po dobroci, albo po złości.
Że co?
O, co tutaj napisałeś?
Nie, nic.
Co tutaj napisałeś, Elviso? Bo, bo, bo co, zaraz to zobaczę, zaraz to przeczytam. Poczekajcie, słuchajcie, dobra, już nie mam regeneracji, co jest? Subskrybuj Maciocha! O kurde, słuchajcie, widzicie? Elviso niby taki przeciwko mnie, a jednak chyba jest moim fanem, także mordeczki. Bądźcie jak Elviso. <laughs> Nie no, żartuję! Nie bądźcie takimi pałami jak Elviso, ale zostawcie suba tak jak on akurat. Dobra, Elviso, powiem ci tak. Masz jedną szansę.
Poddaj się.
Od teraz masz jedną szansę. Albo po dobroci, albo po dobroci, albo po złości, stary.
To ty masz jedną szansę, aby stąd wyjść. Jedną.
Cię stąd wykurzę i przejmę miasto, także decyduj.
Błagam cię, wyjdź i będzie spokój, naprawdę. Nic więcej od ciebie nie chcę. Po prostu wyjdź. Tylko tyle chcę, wyjdź.
Rozumiem, Elviso, że nie uda mi się zmienić twojego zdania.
Nie ma takiej opcji w ogóle.
Dobrze, to w takim razie, to w takim razie giniesz.
Opuść to miasto. Ej, ale nie bij mnie!
Giniesz w takim razie, stary.
No nie bij mnie!
Bum! Bo co? Bo co?
To cię teraz wyjaśnię.
Jesteś moim wrogiem. O nie, ty masz ten łuk dla nubów z punchem.
Wow!
Nie, nie, odejdź!
I co? I co teraz?
Jesteś frajerem, jesteś nieuczciwy, zabrałeś mi łuk podczas walki, jest to po prostu haniebne zagranie, które nie jest godne Maciocha.
Aha. Stary, ale poczekaj, ty masz łuk. On ma, słuchajcie, punch dwa power pięć, jak jeszcze power pięć. Ale nie no, tak naprawdę to tylko go czyni bardziej nubowskim. Wiesz co, Elviso, weź sobie ten łuk. Poczekaj, wiesz co, ja ci go dam, ja ci go dam, ale za milionowicami.
Dobra.
Za milionowicami, chodź, Elvisek.
No co? Nie, zabij cię teraz, stary, i podobnie jest, wyjaśniam cię.
Chodź, Elvisek, chodź, Elvisek.
Szyszka, idziemy. Ej, oddaj szyszkę!
Chodź, Elvisek, chodź, Elvisek, no właśnie, chodź za mną, no chodź za mną.
Oddaj szyszkę! Oddaj w tym momencie.
Teraz tak, stary, trzymaj sobie ten łuk. Weź sobie ten łuk, teraz sobie weź konika.
Stary, ale zwierzątko sobie wziąć, naprawdę.
Weź sobie konika i teraz bum cię, gościu. Bum szakalaka.
Ciebie tam był. I co bijesz? Co bijesz?
Stary, no nie, no co... Ej, serio. Tylko po prostu pokazujesz, jakim jesteś noobem, mając, mając taki łuk.
No. Haha.
Taka jest prawda, Elviso.
Haha. Ej, konika uderzyłeś, Jezu, szyszka.
No to, no to zostaw konika.
Jesteś bezczelny, jesteś...
To, to czemu, na, na, czemu narażasz konika? No właśnie.
Nie, nic nie mówię, stary, powiem ci tak, opuść miasto.
Chodź tu, chodź, chodź się bić. Chodź się bić, mówię.
Tak? Chcesz się bić? Chcesz się bić?
Nie, no słuchajcie.
Dobra, dobra.
Tak! Przecież mówię to od kilku minut, Elviso, żeby, żebyś przyszedł się bić, no.
Dobra.
Powiem ci tak, Elviso, robimy tak.
Nie macie, nie macie, wyjaśnię cię.
Pixon.
Ej, masz siłkę.
Nie, nie, to jest resistance, to jest resistance, stary.
Ej, ej!
To jest resistance, stary.
Nie, ja mam teraz mało H P.
<laughs> To jest, słuchajcie, na siłę oczywiście, Elviso, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
Nie, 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 nie.
Chodź, chodź.
Nie, ale nie bij mnie z tą siłką, to jest nieuczciwe.
Bum. Stary, to nie jest siła, to jest odporność, stary.
Jest odporność, jest odporność.
To jest odporność, chodź tu!
Wow! Ty mi zabierasz parę serduszek.
No stary, bo jestem koksem, mówiłem ci.
Jesteś koksem, jesteś frajerem.
<laughs> I, i gdzie, gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz?
Zarodowy chyba, nie wiem, stary, nie wiem, ale daj mi spokój, błagam cię, daj mi ten spokój święty.
Uciekaj z tego miasta.
Ty uciekaj!
Uciekaj do siebie, uciekaj do siebie, przejmuję lodowiec.
Nie masz tutaj prawa w ogóle przebywać.
W tym momencie przejmuję lodowiec, no nie, no.
Nie przyjmiesz go za nic.
Stary.
To jest część mojego miasta.
Jak ja go nie przejmę? Ja se, stary, stawiam mur.
Część... To?
Pyk, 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 pyk.
Ej, czy cię pogrzało?
No, dobra, chodź tutaj, chodź tutaj.
Ale...
Pyk i co, zwiewasz już?
No, tą siłkę puść, weź innego chociaż, żeby było fair, co?
O, zwiewaj, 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 pacanie.
To nie jest uczciwe, to po prostu nie jest uczciwe.
Pyk, dobra. Ty masz łuk z punchem dwa.
Co z tego? Ty stawiasz mury z obsa w moim mieście.
Jakim? No właśnie nie, lodowiec jest przejęty przeze mnie, a potem całe miasto będzie przejęte.
Ej!
Wypadł stąd, mówię.
Jesteś po prostu haniebnym człowiekiem, jak mogłeś? Jak, jak tak w ogóle mogłeś tak zrobić?
Wypadł stąd, stary, to ty wyrzuciłeś mnie z Milionowic bezprawnie jeszcze.
A ja ci ufałem. Więc z niego wyjdź.
Jeszcze gdybym coś zrobił, to jeszcze jako tako, ale tak bezprawnie, no nie!
Tak, ja mogę, a ty nie możesz.
Chodź, chodź.
Ej!
No chodź, co uciekasz?
No bo ty masz tą siłkę, to jak chciałem w ogóle z tobą bić? To no niby jak?
No, no właśnie, no. To się najlepiej nie bij, stary, bo jesteś za słaby dla mnie.
No właśnie, chyba nie mogę się z tobą bić, ale to po prostu nieuczciwy.
O, wiem, że nie możesz, Elviso, stary, tutaj powstaje mur. No, no i co? I co, znowu szukasz guza?
Opuść mur!
Szukasz guza znowu? Chodź tutaj.
To chyba ty szukasz guza, człowieku, naprawdę, jesteś jakimś szaleńcem.
Stary, ale to ty cały czas uciekasz. To ty uciekasz cały czas.
No bo masz siłkę!
Mam to gdzieś, stary! Potrafiłem sobie...
To jest oszustwo i tyle ci powiem, to jest po prostu oszustwo.
Nie! Potrafiłem... Potrafiłem przemyśleć. Hmm, może się przydać, słuchajcie, potionek. Chodź tutaj, no!
Nie!
Bum!
Co jest? Wyjaśnię, zaraz zniszczę cię, zniszczę cię, nie masz siłki.
Dobra. Nie, słuchajcie, punch dwa i, i słuchajcie, napiszcie, kto jest większym nubem. Czy Macioch na potionie, czy on...
To dawaj na mecze.
Stary, no i co? No i co? I jesteś...
Nie masz już siłki, więc śmiało.
No tak, no co? A myślisz, że w ekwipunku jeszcze nie mam kilku, stary? Co ty, co naprawdę myślisz, że jestem aż taki głupi?
Ehm... Ehm...
<laughs> Elviso, zwiewaj naprawdę, gdzie pieprz rośnie, bo cię tutaj nie ma po prostu. Pyk, dobra, słuchajcie.
Ale naprawdę błagam cię, poddaj się, daj mi spokój, co?
Od tej strony mur. Ale stary, dlaczego ja, będąc w lepszej pozycji, mam, miałbym się poddać?
Bo jesteś po prostu teraz włamywaczem, wbiłeś się do miasta bezprawnie, nie masz wizy, nie masz w ogóle tutaj pozwolenia, żeby tutaj przebywać teraz i co?
Stary, ale widzisz, ty mówisz, że ja się włamałem, ale ja zostałem bezprawnie z niego wyrzucony.
Tak.
No, no nie?
Ale ja mam prawo, żeby cię wyrzucić, mam prawo, bo jestem prezydentem.
Jakie? Jakie? Ale stary, a wtedy, kiedy mnie wyrzucałeś, byłeś prezydentem? Nie wydaje mi się.
Nie.
No właśnie, Elviso, ty zaprzeczasz sam sobie.
Jezu, daj spokój, błagam. Wyjdź stąd i będzie spokój, bo to teraz po prostu wyjaśnię i tyle.
Nie, stary.
Dobra, koniec po tobie, po tobie jest, zniszczę teraz, zniszczę cię.
Nie. Dobra, stary, piję potiona, elo, nie macie. Nie macie teraz.
Nie, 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 ale nie bez siłki.
Nie macie teraz, pacanie głupi!
Nie.
Nie, jeszcze nie mam siłki, ale zostawiam to sobie na, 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 na co?
Nie? To dajesz, dajesz, śmiało, śmiało.
Ale sta- znaczy, no, nie mam teraz na sobie zaaplikowanej, że tak powiem, ale widzisz, i tak jesteś orany. O, poszedł hełmik!
Eee, to ja może wyjdę, co?
<laughs> Poszedł hełmik.
To ja może wyjdę.
Nie, Elviso, poczekaj, no chodź, stary, no chodź. Już chcesz się bić?
Ale no co mnie bierze, jesteś po prostu haniebnym. Nie, stary, jestem nawet nie chcę już gadać, powiem naprawdę.
Czy, poczekaj, czy, co ja cię biję? Sam przecież mówisz, stary, sam przecież mówisz, że, że chodź się bić, chodź się bić, czy coś takiego. A teraz mówisz, że chodź.
Teraz mi wpadnie zbrojka.
Wow!
Jest. Nie.
O stary, chodź tutaj, no chodź, no chodź!
Nie. Nie.
No chodź!
Nie.
Elviso, zniszczę cię, zniszczę cię, stary, mam jeszcze potiony, mam tyle potionów, że ty tyle na...
Nie. Koniec. Ja odchodzę, ja odchodzę.
Co odchodzisz? Nie, teraz...
Bierz sobie ten swój lodowiec, ale, ale tu nie wbijaj.
Nie ma odchodzenia, nie ma odchodzenia, wracaj tu, wracaj tu, zniszczę cię po prostu, stary. Moim celem nie jest, nie jest lodowiec, tylko milionowice całe, stary.
Nie, nie, ja stąd wychodzę.
Wyrzucisz mnie bezprawnie, mianujesz się jakimś tam samozwańczym pre prezydentem.
Nie. Jestem prezydentem i zrozum to wreszcie, zrozum to, rozumiesz, zrozum to.
Jakim prezydentem ty, ty jesteś?
Ja stąd, stary, po prostu, ja, ja już po prostu idę, stary.
Chodź tutaj.
Bierz sobie ten lodowiec, ale do miasta nie masz wstępu.
Tak? Tak? Dobra. To chodź tutaj, no.
Mogę, mogę zrobić tak, no co mnie bijesz, nie, nie bij mnie.
BUM! I co, Elviso, jesteś zaorany, także lepiej tam się nie pokazuj przy lodowcu, a jak do ciebie przyjdę i powiem, że przejmuję to miasto, to wtedy lepiej to skumaj, dobra?
Nie, miasta nie przejmiesz, ale, no, ale, no, no weź sobie ten lodowiec, on mi się i tak jakoś nie przyda.
Skumaj to, mówię ci. Nie, stary, całe miasto, całe miasto będzie moje, tylko po prostu po, powolutku, powolutku muszę zgromadzić siły i cię po prostu pokonać, także powiem ci tak, ja ze względu na naszą starą znajomość bardzo dobrze ci radzę.
Zobaczymy.
Elviso, szykuj się na prawdziwą wojnę. Kumasz to? Kumasz to?
Um, to wiesz co? Jak chcesz, jak chcesz, ale ja i tak to wygram jakby co.
Powiem ci tak, ja teraz... Nie, stary, wiesz co, bo, bo patrz, stary, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Żegnaj.
Ty mówisz, że, że, że wygrasz wojnę, a powiedziałeś tak, zobacz, stary, żebym y, sobie wziął lodowiec, a zobacz, co się teraz dzieje, stary.
Nie, ja stąd idę.
R- równie dobrze mógłbym wybudować mur w całej połowie Milionowic i już bym miał całą połowę miasta.
Nieprawda, idziesz stąd, nie. Ja wychodzę sobie, ty sobie tam rób co chcesz, ale ja mam to już gdzieś.
Stary, przecież ty nie wiesz, ile ja mam obsa w ekwipunku.
Mam to gdzieś, do widzenia.
Dobra, mordy, mordy, widzicie, Elviso totalnie nie ogarnia, ale to pewnie dlatego, że go po prostu zaskoczyłem, że się czego nie spodziewał, ale to bardzo do mnie, bardzo dobrze dla mnie, słuchajcie, zobaczcie. Ten mur wygląda naprawdę solidnie. Oczywiście będzie trzeba totalnie cały lodowiec tak otoczyć, nawet może, słuchajcie, bardziej, ale póki co dokończmy, słuchajcie sobie, bo dokończmy to, żeby on był gotowy z tej strony, może jeszcze, słuchajcie, z tamtej. Ja ten mur podniosę, trochę go poszerzę, może, słuchajcie, ten dźwig jakoś przerobimy, żeby on był bardziej taki funkcjonalny, że tak powiem. I teraz tak, czy to będzie... Tak, to myślę, że to będzie spoko, słuchajcie, miejsce. Także kończymy sobie robić ten mur, zobaczymy potem, co jeszcze u Elvisa, ale generalnie, słuchajcie, to będzie moje nowe królestwo, to będzie moja, tak jakby, powiedzmy, nowa baza. Oczywiście nie ma żadnego tranzytu teraz.
Nie ma tutaj wjazdu, absolutnie, słuchajcie, ja się na, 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 na to nie zgadzam. I teraz tak, e, tutaj, słuchajcie, będziemy mieli takie moje, jakby powiedzmy moje pole, pole, gdzie będę mógł się przygotowywać do po prostu podboju Milionowic. Tutaj będzie oczywiście moja chata, no ja wiem, że to jest lodowiec Bobo i Abry, no ale on jest po prostu, słuchajcie, idealny na taką fortyfikację. Do tego, no, jest jakby w idealnej lokalizacji, nie dość, że wiecie, tak jakby tutaj po prostu teren jest idealny, bo mamy dużo płaskiej przestrzeni, mamy też górę, na której możemy zrobić jakąś wieżę, możemy to rozbudować i po prostu obserwować całe Milionowice. Mamy pole, o którym już wam mówiłem, można tutaj dużo robić jakichś magazynów, czy jakichś pól bitewnych, no nie? Więc po prostu teren jest świetny, no i też lokalizacja była po prostu dobra, także, także, no, nie sądziłem, że kiedyś zamieszkam w lodowcu Abry i Bobo, ale to się sprawdziło. E, dobrze, dobrze, że chłopaki go wybudowali, powiem wam teraz. E, ja sobie wbiję, słuchajcie, ja nie znam tego lodowca e, bardzo dużo, ale spodziewam się, że tutaj musi być jakieś przejście, tu musiało być przejście, a tutaj? Kurde, tutaj też nie ma, słuchajcie. Ja to sobie pobadam, wiem, że tutaj jest przejście na pewno i tam jest po prostu wyjście, ale coś pod dywanem, słuchajcie, na bank jest yy, ukryte, więc ja to sobie sprawdzę. Tutaj nic nie ma, ale spokojnie, rozbudujemy, słuchajcie. Ten lodowiec będzie trzeba rozbudować, zrobić z niego takie centrum operacyjne wojny. E, mury powiększymy, to już wam mówiłem, a tutaj, słuchajcie, o kurcze! Słuchajcie, ktoś, ktoś zabrał rusztowanie, no ale dobra, no ale dobra, słuchajcie, teraz pójdziemy jeszcze do Elvisa w takim razie, zobaczymy, słuchajcie, co on robi, czy on się przygotowuje, bo Elviso rzeczywiście teraz mógł być zaskoczony, nawet na pewno był zaskoczony, to był dla niego szok, że ja zaatakowałem, że ja byłem dobrze przygotowany, ale teraz, kiedy mu wypowiedziałem już oficjalnie wojnę o Milionowice, no to może być dobrze, słuchajcie, to, to, to pewnie dla was też było zaskoczenie, tak naprawdę, bo nie było totalnie żadnych takich, takich oznaków tego, ale dobra. Gdzie może być Elviso tak naprawdę, słuchajcie, nie wiem. Ostatnio był tutaj, przy tym różowym domku, który chciałem sobie wybudować, teraz jestem przy jego wieżowcu, no i go nie ma, czy on zwiał? Nie no, słuchajcie, nie gadajcie, że on zwiał, on na pewno, słuchajcie, na pewno gdzieś się tutaj kitra, być może on nawet mnie śledzi w sumie. Ej, być może, słuchajcie, <gasps> jest Elviso.
O!
Jest Elviso, dobra, słuchajcie. Może mnie nie zobaczył, słuchajcie, czy on mnie zobaczył? Nie, on mnie chyba zobaczył, o kurde, dobra. No nie, co jest, Elviso? Chcesz się, chcesz się dalej bić?
Idziesz stąd, idziesz stąd, nie! Nie! Ja z tobą nie gadam, wkurzyłem się teraz, stary, wkurzyłem się.
Dobra, e, e, Okej, okej, yy, proponuję tymczasowy pokój. Nie sojusz, a pokój.
Wynocha, nie! Ja stąd idę! Nie, mam cię już dość, mam cię po prostu dość.
Ale Elviso, poczekaj, ty cały czas twierdzisz, że to jest twoje miasto, tak?
Mam cię dość!
Że Milionowice, że ty tutaj rządzisz, tak?
Do lodowca.
Tak twierdzisz?
Ja nie mam czasu, do lodowca idę sobie.
Tak twierdzisz? Tak twierdzisz, Elviso? Cały czas, no nie?
Lodowiec. Do lodowca tam masz tylko wstęp, a stąd po prostu wyjdź.
Elviso! Tak twierdzisz, że to jest cały czas twoje miasto, a cały czas powtarzasz, że nie, ja stąd idę, ja stąd idę, ja stąd idę.
Wyjdź!
Elviso, prawda jest taka, obsrałeś zbroję przed Maciochem, nie, wiesz, że nie masz szans totalnych, tylko po prostu próbujesz zachować pozory jakiekolwiek.
Wyjdź, po prostu wyjdź.
Swoje... On wyszedł z serwera!
Ej, mordy, ja nie wiem, co teraz zrobić, bo wiecie, podbijanie Milionowic, jak go nie ma na serwerze, no nie jest fair. Mimo tego, że byłoby to na pewno bardzo skuteczne, nie jest to okej i takich praktyk nie będę uskuteczniał, ale... Ale słuchajcie, ja se z nim gadam, ja se z nim normalnie prowadzę taką, no kłótnię, no kłótnię, no ale wiecie, no... No, no, no po prostu se gadamy, on sobie nagle wychodzi, lol, to było dziwne, ale dobrze, słuchajcie, to tylko pokazuje, że on po prostu nerwowo, psychicznie, on nie ma ze mną szans, to jest masakra, słuchajcie, on po prostu już przegrał, zanim, zanim ta wojna się zaczęła, on już ją przegrał, ale spokojnie, słuchajcie, ja podejdę do tego ze, z taką spokojną głową, yy, wiecie, takie spokojne podejście, chłodna głowa, yy, czy jakkolwiek to się mówi, po prostu, krok po kroku. Najpierw, słuchajcie, przejmiemy lodowiec i go rozbudujemy, żeby po prostu można było atakować dalej. To jest mój plan. Myślę, że kolejnym krokiem może być moja góra. Nie wiem do końca, jak to połączyć, no ale kurde bele, moja góra, słuchajcie, jest no po prostu moja. Także my to sobie ogarniemy. Wy subskrybujcie kanał, żeby obserwować teraz walkę o Milionowice. Wszystkie, słuchajcie, bitwy, całą wojnę musicie oczywiście być na bieżąco, także subskrybujcie. Odcinki są codziennie, czasem są live'iki, także do następnego, yo!